Zezwól.
Zezwalam.
Siema, siema. To mój drugi odcinek. Dzisiaj będę grać razem z Wojtkiem. Robimy podwójny odcinek.
Elo. Siema. Coś mi weszło. Zaraz włączę muzykę, żeby nie przeszkadzała.
Ja też może. Dzisiaj muzykę włączał.
Wchodzisz w trzy linijki.
No.
Ustawienia.
A, dobra.
Nie tu. Ty już masz włączone? Nie, ja mam włączoną. O, dobra. Teraz włączam, słuchajcie.
Yy, okej. Okay. My gramy.
Dobra.
Ja zagram jakąś postacią z gadżetem.
Ja z gadżetem i Star Powerem.
Dobra, ja może Darylem.
Dobra. Słuchajcie, gramy. Ja tylko przypomnę o subskrypcji obu naszych kanałów. Ja oczywiście jestem X W X dziewięć.
Ale małgi Games. Czyli małgi Games. O matko.
Już. Uważaj tam.
Dawaj, nawalamy w ten się. O nie.
Kto? L.
L, L.
Nie!
Nie!
Fuck!
Mm, miało się skurcz. Mm.
Ała, ten gen.
Dobra, ja się, ja się zaraz odrodzę. Trzy, dwa, jeden, go.
Jeden. No już ten film spieprza.
To jest gadżet do Daryla.
Ale jo! Wow, uciekłem przed tym.
O matko, Leon.
A mnie laguje, słuchajcie.
Nie, nie. Ale to jest Leon. Leon, co ma tyle power cube'ów, że w ogóle.
Ile miał?
siedem, trzy, dziewięć. O, dziewięć. Uciekaj, uciekaj!
Wow!
Ty nie możesz zginąć.
O, Surge.
Oh my god. Gdzie?
Tam dalej.
O, siema.
O, jest.
Primo.
Don't fuck you.
O nie! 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 Uciekam! Ale mi się przewadziło, słuchajcie, ludzie. Musiałem przez strefę przebiec. Czajcie to? Matko, moszko.
No, bo to te. O no. No ja.
Wytyfy, przynajmniej e, będziemy mieć to. E,
Ej, to...
przynajmniej będziemy mieć drugie miejsce.
A w ogóle słuchajcie, X W X dziewięć ma złamaną rękę.
Mhm.
Więc dajcie mi ser... Więc dajcie mi lajka, to szybciej wyzdrowieję. Tyle ile dacie lajków, to y, skróci, to skróci mm, mi proces leczenia.
I my też dajecie łapki w górę, mamy są potrzebne też.
Dobra. Ja teraz sobie wezmę postać mm,
Maxa pewnie, bo słyszę.
mityczną
Czyli Maxa.
i jedziemy. Ja zaraz pokażę wam farminga osiemnastkę. Zaraz wejdziemy. Pokażę wam moją farmę.
I potem z powrotem wrócimy w Brawl Stars.
A to może w sumie oddzielny z tego farminga nagram.
No. O kurde, ja się teraz laguję.
Ja też.
Nie. Jest, jestem na całym środku.
Ale ja mniej, ja mniej.
Dlatego.
Ja już zdała.
I dlatego mnie pokonali.
Mam...
Idziemy.
Ja miałem pięć... Zabrali nam pięć power cubesów. O, jesteś.
Dobra.
Meteoryt. Dlaczego we mnie strzelasz?
Mam ulta. <laughs> Muszę wykończyć misję do Daryla i dlatego. Ej, teraz fajnie to skrócili, że zamiast pięćset żetonów wygrać dziesięć, to masz osiem, a zamiast za dwieście pięćdziesiąt żetonów to, to, to masz pięć razy wygrać zamiast sześć.
Mhm.
Fajnie skrócili.
No.
Ja mam taką misję do Daryla akurat. <gasps>
Crow, crow, crow.
Ej, Kruk go porobił, jak? Kruk miał zero cubów, a on go porobił.
Dobra, daj na...
Dana, dana. <gasps>
Grrr, nie! O ja pierdzielę.
Ja! Ja cię nie pierdolę. Sorry za to. Ja...
Nie klnij na odcinku, debilu.
No, nie, no nie udało się.
Trzeci. Ja mam plus dwa.
Ja mam zero, bo ja mam na dwudziestej randze.
A ja maksa mam na dwunastej.
<laughs> A ja mam maksa, zaraz zobaczę. Na siedemnastej. <laughs>
Panie szansa miał.
Debil.
To.
Ty.
No.
Patrz, ja tu zbieram na Megamoxa w karnecie, dopiero przy dziesiątce jestem.
Jaki ty myślnik? Jesteś pierwszy raz klubu. Ty mnie chcesz
Ja mam najwięcej puszek. Potem jest Bartosz, potem Mateusz i ty. Czy ty, czy ty, czy Mateusz jest?
Elo. Mm, ja jestem drugi, przedostatni.
Mogę być ty członkiem?
No, zaraz się y, y, awansuję.
Kurde. Poczekajcie, muszę, muszę, muszę na chwilę zastopować.
Ma, y, Mati dziewięć nie jest youtuberem. A tak to wszyscy od Wojtilla do Małgorzata są y, youtuberami.
No.
Polecam wam ten klubik. To są wszyscy youtuberzy.
Tak. To jest ekstra, ekstra, ekstra klub.
To jest extreme. Ekstremowy.
Dobra, nawalamy. Na razie nam idzie dobrze w te gierki.
No, na razie. A co będzie potem?
Na razie. Nie wiadomo. To nikt nie wie. Dobra, słuchajcie, u mnie, jak ja się skuję, to, to zastopuję i będziemy się widzieć po gierce.
No w ogóle to możemy cięcie zrobić.
Tylko będzie trudno na ten, yy, na ten, wkliknąć.
Dobra, słuchajcie, teraz mówię do kamery Małgosi, bo ja zrobiłem cięcie.
Dobra, no to okej. Jak zrobiłeś to cięcie? Ja nie mogę wziąć cięcia.
A ja też. Dobra, siemaneczko, jesteśmy po krótkim cięciu. Wciąż jest pięć drużyn, nie udało się.
Do dupy.
Yy, więc teraz...
Małgi zgarnęła jednego Power Cube'a.
O, no widzicie. No, szel głupia.
Wytyfy. E, we, weź, bo ty zaraz padniesz. E, czego mi nie dałeś speeda?
Bo muszę uciekać.
No dalej, ja też muszę uciekać. Nie widzisz?
Jak ona cię goni, to nie idź w moje krzaki.
Ale ja, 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 ja już mam tego ulta.
Brrr, daj mi speeda twojego.
Brrr.
Ty debilu. I poszedł.
Dawaj ją, dawaj. Weź się porób tą tarę.
Da, sam ją porób. Wiesz, że to takie proste.
Ja, ja, ja jej nie porobię.
Wiem, że jestem największym koksem. Dzięki za mnie, że mnie uważasz za największego koksa, ale to nie takie proste.
Ła! Uuu, mi się udało szelkę po, porobić, ale ty tą tarę porób chociaż.
Nie.
E, ciebie to zaraz L P... Ciebie to zaraz filmów i ciebie Nani porobi.
Elo.
A jest plus siedem.
Crushing, crushing.
Dobra, widzimy się ludzie w kolejnym.
pięć tysięcy.
I okej, jestem już w menu. I jeszcze raz wygram Darylem i...
Dobra, słuchajcie, osiem minut.
I widzimy się po gierce. Dobra, to jest kolejna gierka i mam plus siedem. Robię...
O! Wow!
Za sto masz.
Dobra, czekajcie chwilę. Otwieramy skarneta.
Skrzyneczkę zwykłą.
Skrzyneczka. No i oczywiście dwójka, nie? Potem reszta nie będzie taka ciekawa.
Yy, u mnie, słuchajcie, będziemy otwierać Megaboxa, jak zaliczę tą misję. Więc widzimy się po cieniu.
Jak ci się dropnie legenda.